Kurde. Tak oto zaczęła się moja niezapomniana przygoda w Minecrafcie 1.0. Pierwsze, co zrobiłem, to poszedłem ściąć drzewo. Itemy kraftuje się inaczej niż na nowszych wersjach, ponieważ nie można normalnie przeciągnąć itemów. Na przykład podczas kraftowania kilofa. Zapomniałem, że na tej wersji nie ma jeszcze ciosów krytycznych i żeby zadawać większe obrażenia, trzeba spamować przyciskiem. Ale całe szczęście posiadam tajną broń. A to właśnie ona. Gdzie jest mięso? Jest. Czemu nie ma sprintu? Przecież jest głód, to dlaczego sprintu nie ma? A, dwa razy W trzeba nacisnąć. Co? Co się właśnie wydarzyło? A no tak, zapomniałem wspomnieć o tym, że itemy na tej wersji są mniej wytrzymałe niż moja psychika podczas oglądania 50 twarzy Greya. Żelazo. W tym kanionie znalazłem trochę żelaza na start, ale wydaje mi się, że póki co to wystarczająca ilość. Następnie znalazłem świerkowy las, w którym był cave i w nim również znalazłem trochę żelaza. A następnie znalazłem mleczyk. Mlecyk! Mlecyk! Mlecyk!
Mlecyk. Gdy nadeszła noc, postanowiłem wkopać się pod ziemię, aby nie umrzeć od potworów. Trochę oświetliłem moją dziurę, a następnie poszedłem kopać, lecz znalazłem jaskinię. W jaskini jednak nic nie było, dlatego szybko wróciłem. Podczas czekania na dzień przepaliłem moje żelazo, a następnie tylko czekałem. Gdy już nastał dzień, zająłem się zbieraniem materiałów na dom. Gdy już uzbierałem wszystkie materiały, zająłem się szukaniem odpowiedniego miejsca, lecz długo szukać nie musiałem. Gdy już znalazłem odpowiednie miejsce, zająłem się wyznaczaniem terenu. Gdy wyznaczyłem już teren, zająłem się wypełnianiem go koblem.
A następnie zacząłem stawiać słupy jako fundamenty do ścian. Potem zrobiłem łóżko i poszedłem spać. Następnego ranka zająłem się dokończaniem słupów. Kolejnym punktem budowy było stawianie ścian. Niestety miałem za mało drewna, dlatego musiałem iść do lasu powiększyć jego ilość. Od razu jak wróciłem z drewnem, zająłem się dokończaniem tego, co zacząłem. Następnie przeniosłem crafting i piecyk do środka oraz postawiłem drzwi. Potem zacząłem stawiać dach. Lecz posiadałem za mało kamienia, więc musiałem iść go wykopać, żeby przerobić go na więcej schodów.
Dobra, dom został skończony. Teraz pokażę wam efekt końcowy. 3, 2, 1. Okej. Jakoś bardzo nie powala, ale mi się podoba. Tak, zobaczmy od środka. Tutaj jeszcze wiele będzie do dokończenia, ale właśnie jeszcze pewna rzecz jest, którą trzeba zrobić. Teraz wejdziemy do środka, to będzie efekt końcowy. I okna, oczywiście tutaj jeszcze trzeba będzie dodać okna, w sensie szkło, ale to już zrobię w następnym odcinku albo pomiędzy odcinkami, więc ja się już będę z wami żegnał. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!